Drodzy Państwo, rozmówcą jest profesor Tomasz Grosse, politolog, także ekspert do spraw polityki międzynarodowej, wykładowca akademicki, Uniwersytet Warszawski. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
No i można, panie profesorze, powiedzieć, że świat w ostatnim czasie bardzo przyspieszył, gdziekolwiek nie spojrzymy. Stany Zjednoczone, no mamy już przeszło 100 dni prezydentury Donalda Trumpa, wojna celna, później trochę wycofanie się z tej wojny, ale z pominięciem Chin, więc dużo, dużo tematów przed nami, ale pomyślałam, że może zacznijmy w kilku słowach od Polski. Za nami już kolejna debata prezydencka, trochę w innej formule, ciekawa, bo tutaj kandydaci mogli przepytywać siebie nawzajem, ale chciałam dopytać o taki może jeden ogólny komentarz, bo skupimy się jednak na tej polityce zagranicznej, ale jeden taki ogólny komentarz, refleksję, końcówka tej kampanii prezydenckiej, no też ten ruch ze strony Pałacu Prezydenckiego, czy może po prostu prezydenta Andrzeja Dudy wprost poparcie doktora Karola Nawrockiego. Jak moglibyśmy podsumować przebieg tej kampanii wyborczej?
No, ona miała swoją dynamikę, dlatego że podstawowym problemem, jeśli chodzi właśnie o pana doktora Nawrockiego, było to, że on miał stosunkowo słabe poparcie jak na wsparcie ze strony największej partii opozycyjnej. I jak się wydaje, nie do końca potrafił się przebić, jeśli chodzi o rozpoznawalność, zaufanie wśród większości wyborców. Ta sytuacja się zmieniła przede wszystkim w trakcie tych słynnych debat, kilku, które nie wyszły, mówiąc krótko, kandydatowi Platformy Obywatelskiej, czyli panu Trzaskowskiemu. Zresztą na jego własne życzenie, na życzenie jego sztabu, popełnił bardzo poważne błędy i to był punkt zwrotny moim zdaniem w tej kampanii, polegający na tym, że Nawrocki bardzo wyraźnie zyskał, a Trzaskowski stracił. I poparcie prezydenta Dudy też jest istotne z kilku powodów. Przede wszystkim to jest ta osoba, która się cieszy bardzo dużym zaufaniem społecznym. Po drugie, jest doświadczona po dwóch kadencjach pracy na urzędzie. Zresztą na marginesie, w moim przekonaniu prezydent Duda bardzo Dobrze wykorzystał zwłaszcza drugą kadencję, jeśli chodzi o pewną dojrzałość. Widać, że się uczył, że to nie jest ten sam polityk, którego widzieliśmy w pierwszej kadencji. Nabrał niczym dojrzałe wino pewnej jakości, dojrzałości, mądrości, ale też samodzielności. I w drugiej kadencji już nie można go utożsamiać z PiS-em w taki sposób jednoznaczny jak w pierwszej kadencji. Już nie chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że wchodził w pewne konflikty, tak? Powszechnie znane z prezesem Kaczyńskim, ale chodzi o to, że on po prostu był w dużym stopniu niezależny i działał tak, jak on rozumie rację stanu, jak rozumie dobro wszystkich Polaków, polskiego państwa. Więc wsparcie od takiej osoby moim zdaniem jest znaczące i spodziewam się, że to będzie umacniało pana Nawrockiego.
Panie profesorze, ja wyszłam, że tak powiem, no, od tej wewnętrznej naszej polskiej polityki, dlatego że chciałabym porozmawiać o bezpieczeństwie Polski i wydaje mi się, że dzisiaj ta wola polityczna, czyli de facto to, kto rządzi Polską, to czy mamy pewne domknięcie systemu, no jest kluczowe, bo my słyszymy w przestrzeni publicznej na przykład takie hasła jak Trójmorze, jak powrót do Międzymorza, że mamy zagrożenie ze strony Rosji, ta Biała Księga Europejska, no niekoniecznie jest to coś, na czym chyba dzisiaj moglibyśmy się oprzeć, ale z drugiej strony no mamy obecnie taki ośrodek rządowy, który uważa, że właśnie wspólnie z Unią Europejską, że to jest nasz wspólny interes i że to ten ośrodek siły powinien być tam. Stąd pomyślałam, że wyjdziemy od tego, jakie to ma znaczenie, który jednak, czy jakby z której opcji prezydent wygra i jak my możemy myśleć o tym nowym ładzie, nowym porządku i czy na przykład jest w ogóle przestrzeń do tego, aby rozmawiać powiedzmy z Unią Europejską, ale też na przykład z Ameryką o takiej koncepcji jak Międzymorze i aby ono było, aby ono mogło jakoś spleść się z tym, co proponuje obecnie Unia Europejska. No tutaj mam na myśli jednak te główne ośrodki, czyli państwa tej starej Europy Zachodniej, Niemcy czy Francję.
No więc tutaj rzeczywiście mamy dwie koncepcje. Pierwsza, która stawia przede wszystkim na Europę Zachodnią, na przywództwo niemiecko-francuskie w Unii Europejskiej i starając się utrzymać jak najlepsze relacje z Berlinem i Paryżem, w ramach tej koncepcji mówi się Polakom, że my możemy więcej, możemy jakby więcej wynegocjować korzystnych dla Polski spraw. I to jest ta koncepcja, która Byśmy mogli powiedzieć, jest czasami nazywana piastowską, albo czasami jest nazywana proniemiecką, albo prounijną. Tylko że podstawowy problem z tą koncepcją jest taki, że my nie widzimy zbyt wielu konkretów, co rzeczywiście się udało zrealizować w wyniku tych dobrych relacji, ale z punktu widzenia polskich interesów, a zwłaszcza takich interesów, które mogą być sprzeczne z interesami niemieckimi lub francuskimi. Natomiast widzimy bardzo dużo spraw, gdzie Polska ustępuje drugiej stronie. Byśmy mogli powiedzieć, w ramach tego priorytetu utrzymania dobrych relacji my dajemy prezenty tej drugiej stronie, tej zachodnioeuropejskiej stronie. Starając się potwierdzić, że jesteśmy dobrym sojusznikiem, że w Warszawie jest rząd proeuropejski, euroentuzjastyczny, proniemiecki i tak dalej. Idziemy na różnego rodzaju kompromisy, starając się nie drażnić albo nie psuć tych dobrych relacji. Ale tych korzyści wyraźnych po stronie polskich interesów nie ma zbyt wielu. A jeżeli są, to są bardzo, bardzo drobne, na niewielką skalę. A polski wyborca oczekiwałby raczej więcej, żeby wykorzystać polską prezydencję, wykorzystać proeuropejski rząd, dobry klimat z Niemcami i Paryżem do tego, żeby wywalczyć więcej. Więc tego nie widać, rząd się tym raczej nie chwali. Natomiast jest jeszcze jedno ryzyko, że pewne koncepcje geopolityczne, które w moim przekonaniu są racją stanu, o których pani mówiła, o Trójmorzu, o Międzymorzu, no są przemilczane. Są przemilczane między innymi dlatego, że to się może nie spodobać Niemcom, bo rzecz jasna geopolityka niemiecka jest tutaj w zdecydowanej sprzeczności z naszymi interesami. Im odpowiada to, żebyśmy byli ich sojusznikiem, takim państwem przyjaznym, ale biernym, pasywnym, które przenosi czy deleguje swoją strategię na Niemcy. Natomiast jeżeli stajemy się aktywni, zwłaszcza w tak newralgicznym obszarze geopolitycznym jak Trójmorze albo wschodnia flanka, gdzie przecież pierwszoplanowe są aspiracje niemieckie, no to im się to nie podoba. I to jest kolizja. To jest obiektywna kolizja i moim zdaniem to ani ministrowi Sikorskiemu, ani premierowi Tuskowi nie wyjdzie, nawet jak będą się starali. Ale widać, że się nie starają.
A dlaczego Trójmorze czy wschodnia flanka jest taka istotna? Z kilku oczywistych powodów. Przede wszystkim jest kwestia bezpieczeństwa. No my w tej chwili musimy być aktywni, bo bez naszej aktywności przy wycofywaniu się Ameryki i takiej, powiedziałbym, bardzo niewyraźnej i niekonsekwentnej postawie Niemiec i Paryża wobec Rosji, bo trzeba pamiętać, że oni cały czas myślą o Nord Streamie, o tym, żeby go reaktywować, czyli żeby raczej się dogadać z Rosją, nawet jeżeli to by miało być kosztem Ukrainy lub Polski. Więc jeżeli my mamy tak niepewną sytuację geopolityczną, to od naszej aktywności zależy wszystko, albo prawie wszystko. I w związku z tym my nie możemy być pasywni, my musimy tutaj działać bo to wiąże się z poskromieniem imperializmu Moskwy, czyli z naszym bezpieczeństwem. Ale też silna Europa Środkowo-Wschodnia, czyli silne Trójmorze albo Międzymorze, to jest bariera dla Niemiec. Jakby dla tego imperializmu czy potęgi, niektórzy mówią pychy niemieckiej. Czyli tak naprawdę to jest ten geopolityczna przeciwwaga, byśmy mogli powiedzieć, bariera dla ekspansji zarówno ze wschodu, jak i z zachodu. Zarówno ekspansjonizmu Moskwy, jak i Berlina. Jeżeli tutaj będzie pustka, w sensie nie będzie jakiegoś tworu, który będzie odpowiednio silny, to natychmiast będą się tutaj wpychać Niemcy i Rosja. To jest po prostu rzecz oczywista z punktu widzenia geopolityki. A jeżeli się będą wpychać, to to rodzi destabilizację. Nie tylko w naszym regionie. To nawet nie chodzi o to, że my będziemy podlegać albo Moskwie, albo Berlinowi i będziemy pozbawieni podmiotowości. Nawet nie o to chodzi. Chodzi o to, że niestabilna będzie cała Europa, cały region. I oto jest stawka. Czyli jeżeli ktoś chce ustabilizować, mówiąc krótko, Europę, to musi stawiać na Trójmorze albo Międzymorze.
I tego Międzymorza nie będzie bez Ukrainy. Tutaj dochodzimy do kolejnego punktu, że na przykład państwa skandynawskie chyba to rozumieją, rozmawiają z Ukrainą, zaczynają jakoś działać. I Szwecja, i Finlandia, no one mają, no nie są to może największe państwa, ale mają dosyć duży potencjał, też nowoczesny sprzęt, czy bardzo dobrych tych wojskowych pilotów, na przykład chyba jednych z najlepszych na świecie ma Finlandia, ale wydaje się, że Ukraina no jednak w naturalny sposób trochę postawiła na silniejszego, czyli postawiła na Niemcy, bo tam zaplecze finansowe, <laughs> prawda, pewne pieniądze. Może też my jako Polska niewystarczająco podmiotowo sobie wywalczyliśmy pozycję w tej relacji polsko-ukraińskiej, stąd pytanie, jakie pan tutaj widzi szansę na to, że uda nam się no jakoś z Ukrainą dogadać, też mimo, no, nie można ukrywać, że Może to popsucie relacji tak ogólnie też między społeczeństwami polsko-ukraińskimi, te kwestie historyczne, pewno też trochę działanie obcej agentury, bo widzimy to działanie, prawda, na każdym kroku, od mediów społecznościowych przez różne platformy, spowodowało, że no dzisiaj te relacje nie są najlepsze, ale może to nie jest aż tak dużą przeszkodą. Pytanie pana profesora, jakie pan widzi szanse na to, że uda się po pierwsze, żeby władze, żeby ośrodki decyzyjne na Ukrainie zrozumiały, że może to niekoniecznie Niemcy, a to jednak Polska jest tym naturalnym, pierwszym, głównym sojusznikiem, nie tylko deklaratywnym, ale też jest po prostu, no, jakby to się broni w tym wymiarze właśnie geopolitycznym. I jakie tutaj są szanse?
No pod wieloma względami wschodnia flanka oznacza wcześniej czy później nie tylko kooperację z Finlandią, Szwecją, Norwegią, czyli z państwami nordyckimi. A jeśli chodzi o ten kierunek południowy z Turcją, tak? To są te, byśmy mogli powiedzieć, geograficzne bastiony, na których jest zawieszona wschodnia flanka jej bezpieczeństwa. Ale byśmy mogli powiedzieć, w centrum tego układu geopolitycznego jest Polska i Ukraina. I Ukraina jest istotnym dopełnieniem tej całej linii geopolitycznej. I ponieważ w tym centralnym położeniu tak super ważna jest i Polska, i Ukraina, z wielu różnych powodów, to lepiej, żeby te państwa ze sobą blisko współpracowały dla wspólnych korzyści, dla wspólnego dobra. I taka współpraca nie będzie się podobać, pani wspomniała o agenturze, o fake newsach, o mediach społecznościowych. Ona się nie będzie podobać z oczywistych względów geopolitycznych zarówno w Moskwie, jak i w Berlinie. Te państwa będą robić wszystko, żeby ją przerwać. I robią wszystko, żeby ją przerwać. I mamy na to dowody. W związku z tym to jest po prostu element pewnej gry. Ponieważ stawka tej gry jest absolutnie kluczowa, to dlatego nikt tutaj się nie patyczkuje. Ale też my nie powinniśmy się obrażać na tą grę, bo my w niej uczestniczymy i mało tego, mamy duże szanse, żeby poprawić naszą pozycję geopolityczną. Tylko musimy po prostu odróżniać, co jest strategią, co jest ważne, a co jest emocjami, sprawami mimo wszystko drugoplanowymi. I niestety czasami trzeba zagryźć zęby w imię tych pryncypiów strategicznych, umieć przełknąć Emocje, które nami targają, które nas rozrywają, ale które są na innym poziomie. Bo jeżeli się damy poddać tym emocjom, to niestety w sprawach strategicznych ucierpimy, a przecież nie o to chodzi. W związku z tym ja uważam, że no to wymaga ogromnej dojrzałości, przede wszystkim po stronie elit. I to też wymaga przekazywania społeczeństwu pewnej wiedzy. Jaka jest stawka, dlaczego Ukraina, dobre relacje z Ukrainą są istotne. I że niestety będą nam utrudniać różne siły zewnętrzne osiągnięcie tego celu strategicznego, tych dobrych relacji w ramach tej centralnej, tego zwornika wschodniej flanki, który tworzy Kijów i Warszawa.
Tak przysłuchiwałam się słowom pana profesora, bardzo pięknie pan to opisuje i te wyższe wartości, tylko pytanie tutaj na ile, bo powiedzmy, że społeczeństwo dojrzeje, po pierwsze, jeżeli będzie postawione pod ścianą, będzie musiało dojrzeć i też wydaje mi się, że jednak Polacy mają w sobie bardzo duży taki zew patriotyczny, myśmy to wielokrotnie przecież obserwowali, potrafimy się w takich trudnych momentach bardzo szybko jakby mówić jednym głosem i wybierać to, co lepsze. Trochę niestety jest chyba gorsza refleksja, jeżeli chodzi o takie nasze elity polityczne, bo tutaj wydaje się, że jest to, że jeszcze chyba tego zrozumienia do końca nie ma, że może nie teraz czas na wojnę polsko-polską, że nie teraz czas na osłabianie państwa, bo ten wróg jest dużo większy i ten wróg tak naprawdę już się do nas zbliża, ale też kiedy mówił Pan o tym zaciskaniu zębów czy zaciskaniu pasa po to, aby później było lepiej, no to w naturalny sposób skojarzyła mi się ta strategia i te słowa Donalda Trumpa, bo teraz już trochę płynnie przejdziemy do polityki amerykańskiej. On też tłumaczy, że musimy zupełnie jakby przemodelować amerykańską gospodarkę, teraz będzie gorzej, a po to, aby za chwilę było lepiej, ale wydaje się, że świat, przede wszystkim Ameryka, w tę koncepcję niekoniecznie uwierzyła i to pokazują, prawda, rynki, reakcja giełdy. Dlaczego się tak stało?
Przede wszystkim my musimy pamiętać, że Stany Zjednoczone systematycznie słabną w ramach tego ładu geoekonomicznego, które Ameryka stworzyła po II wojnie światowej. Myślę tutaj o tak zwanej amerykańskiej globalizacji. To był ład liberalny stworzony przez Amerykanów po to, żeby wzmacniać Amerykę jako tego hegemona. Mówi się czasami o prymacie Ameryki w skali międzynarodowej.
I to był ten jeden z instytucjonalnych wymiarów, właśnie globalizacja, obudowana zresztą wieloma instytucjami, tak zwanymi z Bretton Woods, ale samo porozumienie Bretton Woods też było elementem tej globalizacji na początku. Właśnie po to, żeby utrwalać hegemonię czy prymat amerykański, ale też przynosić korzyści ekonomiczne Amerykanom, bez których ta hegemonia po prostu by była nietrwała. Ale niestety okazało się, że ten ład geoekonomiczny, czyli globalizacja, zaczęła w pewnym momencie więcej przynosić korzyści Chinom, a straty w pewnym przynajmniej wymiarze Amerykanom. I Amerykanie chyba za późno postanowili zmienić tą sytuację. Zdali sobie sprawę, że jest to dla nich śmiertelne zagrożenie. W związku z tym robią to obecnie tak brutalnie, bo chcą natychmiast odwrócić te procesy, które dla nich są bardzo niekorzystne, bo oni tracą sprawczość, oni tracą prymat, oni przestają być w sensie realnym hegemonem światowym, a coraz bardziej ta siła ciężkości przechodzi do Chin. To Chiny mają zasoby, to Chiny mają kapitał, to Chiny już dysponują technologiami, już mają rynki zbytów, już mają łańcuchy produkcji. W dużym stopniu się uniezależniły od Stanów Zjednoczonych, a za tym idzie również władza w relacjach międzynarodowych. Więc to Chiny już to wszystko mają i obawiam się, czy nie jest za późno, żeby Ameryka to zmieniła. To jest podstawowy problem. Z punktu widzenia tego, co dzieje się na naszych oczach, te ruchy, które nam się wydają być samobójcze i destrukcyjne, no one niestety odbywają się według wzorca tonący chwyta się brzytwy.
Mhm.
Czyli Amerykanie na siłę próbują coś zmienić.
I panie profesorze, tutaj trochę spróbuję połączyć wątki. Czy może my możemy w ten sposób odczytywać też ruchy Donalda Trumpa względem negocjacji z Rosją, bo my tutaj z naszej perspektywy mówimy, a po prostu zachowuje się, przepraszam za wyrażenie, ale jak miękisz, on dał się wciągnąć na pole i stare sowieckie zasady, a może to jest troszeczkę tak, że jednak Donald Trump kalkuluje, że dla Ameryki właśnie chęć utrzymania tego prymatu, ten wyścig o hegemonię jest dużo ważniejszy i to ryzyko, że na przykład Rosja wejdzie, a już tak naprawdę jest w relacji z Chinami, co prawda może jako ten oczywiście słabszy sojusznik, ale Że to jest numerem jeden i Trump sobie skalkulował, że może warto nawet zaryzykować, odpuścić część tej Europy, odpuścić Polskę, bo dużo ważniejsze jest to, aby nie dać, aby wzmocnić Rosję na tyle, aby ona właśnie nie stała się takim podnóżkiem Chin i nie stworzyła silniejszego, no nie wiem, tak po prostu takie otwarte pytanie, czy my w ten sposób możemy odczytywać tak naprawdę właśnie strategię Donalda Trumpa również względem wojny na Ukrainie i te rozmowy z Władimirem Putinem.
Zdecydowanie jest tak, pani Jasmino, jak pani powiedziała przed chwilą. Czyli tutaj jest stawka o najwyższą, jakby gra o najwyższą stawkę i Amerykanie chcą wbić klin pomiędzy relacje chińsko-rosyjskie. Chcą ukazać Putinowi, że on wszedł na ścieżkę wasalizacji. Chcą też wejść w pewną bliską kooperację gospodarczą również z Putinem i z Rosją, właśnie po to, żeby przerwać te relacje chińsko-rosyjskie. I są w stanie też dokonać to kosztem pewnych zasobów, czy to na Ukrainie, czy to w Europie Środkowej. Putin gra inną grę i to jest jak gdyby ten problem, że Putin wykorzystuje pewną, byśmy mogli powiedzieć, strategiczną słabość Ameryki. To, że Ameryka jest zdesperowana, tak? Że Ameryki nie stać na to, żeby walczyć z Rosją, bo chce raczej Rosję przeciągnąć na swoją stronę. Putin to wszystko wykorzystuje, żeby maksymalizować swoje cele i właśnie odbudować swoją potęgę w oparciu o Ukrainę i Europę Środkową, żeby w ten sposób się zautonomizować wobec Chin, bo mają świadomość, że są w tej chwili zależni od Chin. Ale uważają, że to jest taktyka w obecnej sytuacji na krótką metę, a odbiją się później, jak sobie powetują jakby na Europie te wszystkie straty. Więc to jest rzecz, której chyba nie do końca ma świadomość Trump. No i na sam koniec tutaj mamy jeszcze dwa problemy, że Trump jest bardzo, byśmy mogli powiedzieć, spontaniczny i uważa, że jest w stanie szybko realizować pewnego rodzaju pomysły polityczne. I już widzimy, że to nie jest takie proste, że on natrafia na gigantyczne przeszkody, których nie jest w stanie pokonać. Albo idzie mu to w ogromnym trudzie, Lub jest okupione jednak dużymi stratami wizerunkowymi albo pewnymi koncesjami, na przykład w stosunku do Putina, kosztem Ukrainy, ale kosztem też bezpieczeństwa Europy Środkowej. Więc to i na sam koniec jeszcze bym powiedział, Amerykanie nie dostrzegają pewnej bardzo istotnej rzeczy, o której już tutaj mówiliśmy, że jeżeli się zbuduje silną Europę Środkową, wschodnią flankę, Trójmorze lub Międzymorze, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, to się buduje naturalny bastion przeciwko Putinowi, przeciwko imperializmowi rosyjskiemu, krzyżując mu plany, a jednocześnie tworzy się sytuację, kiedy kontroli nad Europą Zachodnią, bo Europa Zachodnia nie jest w stanie również aspirować do pewnej przynajmniej mini hegemonii w oparciu znowuż o Europę Środkową, więc gasi się pewne imperializmy, pewne ambicje. Kontroluje się ten region Euroazji o wiele, o wiele lepiej, wcale niekoniecznie pozostając bardzo silnie w Europie. Ameryka może się wycofać, skoncentrować na Azji Wschodniej, ale jednocześnie być uspokojona, że ta sytuacja geopolityczna jest ustabilizowana. Wymaga to wzmocnienia Europy Środkowo-Wschodniej, tylko że Amerykanie nie wszyscy, chyba Trump i jego otoczenie tego nie czują. No i tutaj byśmy mogli powiedzieć, otwiera się pole dla naszej dyplomacji, no bo my powinniśmy ich uświadomić geopolitycznie. Jeżeli w ogóle Amerykanie nie chcą mieć w przyszłości potężnych kłopotów, no bo tak czy inaczej sytuacja niestabilna rodzi pokusy imperialne i wcześniej czy później może dojść do agresji Moskwy. Więc to ich ewentualne wyjście z Europy byłoby na krótką metę i nie wiadomo, czy nie musieliby później w trybie przyspieszonym tu wracać. Więc można by było to uświadamiać Ameryce, ale też być może w przyszłości trzeba by było być bardziej aktywnym w stosunku do Chin. Dlatego, że Chiny też nie są zainteresowane wzmacnianiem Rosji kosztem Europy Środkowej. Chiny nie są zainteresowane tym scenariuszem. I tutaj jest wspólnota interesów strategicznych. I my możemy też wygrać na tym.
Czyli potrzeba nam takich elit, które będą w stanie na tyle, nie wiem, charyzmatycznie przedstawić się, że to jest wspólny interes zarówno Ameryki, a jak i też częściowo Chin, bo przecież Chiny chciały inwestować bardzo dużo i między innymi w Polsce był projekt Nowego Jedwabnego Szlaku. A to jest bardzo dużo wątków poruszyliśmy i myślę, że na każdy, jakbyśmy pochylili się nad każdym z tych wątków, to moglibyśmy jeszcze bardzo długo rozmawiać, ale to są tematy, do których będziemy na pewno wracać. Bardzo serdecznie dziękuję. Profesor Tomasz Grosse, politolog, wykładowca akademicki, Uniwersytet Warszawski, także analityk, który specjalizuje się w polityce międzynarodowej. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.